Dobry, dzień kolejny walki. Mamy godzinę 11. Chwila przed wyjazdem. Szykujemy Luksusa. Ogarnięty, posmarowany, odmuchany. No, co prawda nie zwalony z gardzieli, ale blisko na miejscu tutaj. Musieliśmy obrócić sworzeń. Bolec, jak to mówią, bo Duny założyły go odwrotnie i się delikatnie obcierało łańcuch. W sumie to nie przeszkadza, ale trzeba go odwrócić. Powiedzcie, że nieładnie pracuje ta V6 Mercedesa. Że to fajnie chodzi. Caterpillary niech się schowają do tego. Lepiej idzie jak ta dziewiątka z Caterpillarem. Zasuwa aż trzeszczy. Tu gdzieś jakby ktoś tam wiedział, co to jest i od czego to jest, bo tu taka prężynka wisi. I to tam coś od czegoś, to gdzieś to było przypięte. Cholera wie. No i nie mam zielonego pojęcia, gdzie to było zaczepione. Coś tutaj było czegoś, może niepotrzebne. Bucik taki mały, szeroki. Elegancki. 4,40 mamy na samej osi. No, także robi robotę. I na tych oponach się zakopałem, takie małe. Wynalazek jakiś. Firestone. Ale robi robotę, tylko się zakopałem na takich górkach delikatnych, na grochu. Ale to mniejsza z tym, większa z tamtym. No jedziemy, 5 minut i walimy dalej. Tu mamy po grochu skończone. Tam, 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 tam. Tu już jeden zestaw do odłożenia. Drugi na hali stoi zasypany. Na skup prosto popędzi. Takiego mamy tam kibitkę zaczepioną do fęcika. Nakosił ja wczoraj garść, tam chyba widać. Szubeczkiem. No i to tego. Do żubra zaczepiony. Żubrem dla klienta na skup będzie pędził.
Mały, wczoraj jeden taki został sprzedany. <laughs> Podobny. Znaczy taki sam podobny, no. Trochę w innym stanie, ale też maszyna robiła robotę. Także tam jeszcze jest antyczny PRL-owski Zetor, 89 rocznik, od nowości w jednych rękach. Tu mamy troszkę pszenicy, tu mamy troszkę pszenżyta. Tu mamy groszek, jakby ktoś na grochówkę chciał. Taka mała kupka. <coughs> No. Także tak to wygląda. Nie opierdalamy się. Nie leżymy, nie śpimy. Jedziemy. Póki jest pogoda, jedziemy. Jak pogoda dopisuje. Ktoś ma ochotę na groszek, proszę bardzo. Piękny, taki jak w sklepie. W Lidlu, w Aldi, proszę bardzo. Troszkę brudny, ale lepiej, żeby było troszkę brudu. Jakby miało to wszystko wylecieć z tyłu za dupą, nie? Także wszystkiego dobrego. Ten niedzielny poranek, a to już w sumie przedpołudnie. No, oczywiście co? Operator na boso, nie? Porządek musi być. W szopie posprzątane. <coughs> Bałaganu nie ma. Idziemy do góry, do Leksia. Pokażę wam, jak wygląda. Kurwa, z tymi schodami. Leksio ogarnięty przed wyjazdem. I buciki stoją. Proszę bardzo. Tak to można pracować, kurwa. Chociaż to i na bizonie można jeździć. Mnie tam nie przeszkadza, no wsio ryba. Trzeba jechać, to się siedzie, siada i się jedzie. Gdzieś ostatnio przy dmuchaniu dekiel wypadł od kierownicy. No i nie mogłem go zlokalizować. Tak to wygląda. Orężatka. Lokowanie produktu. Proszę bardzo. Książka serwisowa z tyłu. Podmuchane, poczyszczone. Będziemy startować. Na razisko.